A w tej chwili wyznaczeni żołnierze robią tak zwany zawał na drodze, który ma być na trasie przejazdu niemieckiej kolumny rozpoznanej. Z prawej strony widowiska widzimy, jak patrol policji zaaresztował podejrzanego o dywersję. On będzie przesłuchany. Zobaczymy, jakie, jaki dalszy los jego czeka. W tej chwili prowadzony jest do budynku Szczekocin, gdzie jest dowództwo obrony miasta. Tam cywil zostanie przesłuchany. To jest działko przeciwpancerne Boforsa. I patrol kawaleryjski cofa się. W tej chwili dowódca podjazdu rozpoznania daje sygnał do rozwinięcia się w tyralierę w lewo. Rozpoczyna się wymiana ognia.
Które pozwolą później na przejście. Dochodzi do wymiany ognia. W tej chwili pod silnym ogniem nieprzyjacielskim. Zobaczmy wysiłek niemieckich saperów. Oni w tej chwili wykonują przejścia w zasiekach. Należące pod ogniem kolegów, a lewe strony polskiej obrony otwiera ogień karabin maszynowy. I w tej chwili saperzy niemieccy pod ciężkim ogniem wycofują się razem z oddziałem rozpoznawczym. Ogień polskiej obrony jest bardzo mocny, a wycofanie wspiera uderzenie polskiej kawalerii z prawego skrzydła. Kawaleria uderza z prawego skrzydła. Uwaga, kawaleria uderza z prawego skrzydła, wspierając wycofanie zagięcia naszego skrzydła polskiego, polskiej obrony. I w związku z atakiem kawaleria cofa się do Szczekociny.
Szanowni Państwo, wojska polskie w tej chwili opuszczają Szczekociny, a za chwilę do miasteczka wkroczą wojska niemieckie. W tej chwili bardzo, bardzo powoli osoby cywilne wracają do swoich zabudowań. Mieszkańcy Szczekocin wracają do swoich zabudowań. Widzimy ludność cywilną, która jeszcze nie spodziewa się sowieckiej agresji. To są jeszcze, to jest jeszcze normalne życie. Oni już wiedzą, od siedemnastu dni trwa wojna. Niedługo na drogach Kresów Wschodnich pojawią się również uchodźcy. Uchodźcy, którzy z jednej strony będą gnani przez wkraczające wojska niemieckie, a z drugiej strony przez wojska sowieckie. Jest ranek siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Widzimy jeszcze spokój na granicy, jeszcze wartownicy stoją naokoło siebie, naprzeciw siebie. Wystawiane są patrole KOP-u, Korpusu Ochrony Pogranicza. Żołnierze wchodzą do miejscowości, uspokajają mieszkańców. Oni są pewni, że Polskę da się obronić.
Ale ziemią sypało, mówię ci, jak zasypało wszystko. Tam, wiesz?
Ano. I widzimy, jak żołnierze sowieccy bez wypowiedzenia wojny, bez zerwania o nieagresji, który mieliśmy z nimi zawarty, przekraczają granicę, niszczą słup graniczny. Placówka Korpusu Ochrony Pogranicza walczy na lewym skrzydle, w bardzo blisko od miejscowości, w której placówka jest rozłożona. Z drugiej strony placówkę tanki maszynowe.
Уходи, Ваня! Маша!
Za chwilę zobaczymy, że oddział polski poniesie straty.
Żołnierze Korpusu Obrony Pogranicza, wspierani przez ciężki karabin maszynowy, wycofują się. W tej chwili widzimy, że obsługa polskiego karabinu maszynowego trafiła do niewoli.
Tylu ich było i Krzemulskim się poddali, no.
Jeden z żołnierzy próbował uciekać. Widzimy, że nie udało się to, a za chwilę wszyscy pozostali żołnierze z placówki Korpusu Ochrony Pogranicza zostaną odprowadzeni do niewoli. Oni najprawdopodobniej trafią na Syberię.
Jak to ja bym się zająć, to bym to nigdy nie przerwał, żeby nie wiem co.
W tej chwili widzimy kolumnę żołnierzy Korpusu Obrony Pogranicza, którzy zostali odesłani do transportu.